Konsolę PSP wspominam z wielką nostalgią. Sam posiadam wersję 1000, którą specjalnie sprowadziłem z Japonii. Na PSP pojawiła się masa gier ekskluzywnych, pomysłowych i unikalnych. Ba, nawet największe marki miały swych reprezentantów w wersji kieszonkowej. Twórcy musieli porządnie się nagimnastykować, aby stworzyć grę na mały ekranik, ale bardzo często wychodzili z tego zwycięsko. Tak jak bohater dzisiejszej recenzji.
Cześć, ja nazywam się Krzysztof nrgeek Mycielski, a to recenzja spóźniona o całe lata gry Killzone Liberation w wersji na PSP. Zapraszam.
Killzone to bez wątpienia świetna marka. Największe triumfy święciła chyba na PlayStation 3, jednak wraz z wydaniem Shadowfall na PlayStation 4 zdaje się, że seria umarła, a Guerrilla Games przeniosła swoje siły na rozbudowywanie również świetnego Horizon. Pomysł stworzenia wersji przenośnej Killzone był fajny, jednak trzeba pamiętać, że konsola nie posiadała dwóch analogów, więc gra z widoku FPP mogłaby być ciężka w sterowaniu, choć nawet takie gry całkiem nieźle sobie radziły na PSP. Ale tym razem po raz pierwszy i jedyny w serii zdecydowano się na zmianę widoku. Killzone Liberation dzieje się 2 miesiące po wydarzeniach z pierwszego Killzona wydanego na PlayStation 2. Helgaści nadal panują nad większą częścią planety Vekta. Pojawia się kolejny generał Helgastów, niejaki Metrak i jego przydupas porucznik Kobar. Wspólnie chcą porwać 3 znaczące dla ESA osobistości. Do akcji wkracza ponownie Templar, który nie mając nic lepszego do roboty ze swoim ziomem Rico, ruszają ponownie do akcji, aby utrzeć nohale czerwonookim Helgastom. Historia jest, no cóż, taka sobie, niby jest tam jakaś ciągłość, ale ciężko mi się to śledziło. Większość wydarzeń poznajemy przez szpaltę tekstu przed misją, którą czasami nawet przez przypadek pomijałem. Tak czy tak mamy 5 rozdziałów, a każdy składa się z 4 misji, gdzie zwiedzimy różne rejony Vekty, walcząc z Helgastami, przejmując ich bazy czy niszcząc ważne cele. Ale sama historia jest, no, łatwa do pominięcia i mnie tam jakoś specjalnie nie wciągnęła, choć nadal jest to kanoniczna odsłona uniwersum, ale nie wnosi zupełnie nic nowego i brak jej znajomości nie wpłynie zupełnie na nic. Twórcy przede wszystkim zrobili z Killzone Liberation strzelankę w rzucie izometrycznym. Miało to sens, choć możliwe byłoby jednak zrobienie FPP na PSP, to wybór jak dla mnie jak najbardziej słuszny, choć sterowanie pozostawia jednak trochę do życzenia. Nawet w takiej grze brakuje drugiej gałki, która by odpowiadała za celowanie. Tutaj zrealizowano to tak, że aby celować, Templar musi kucnąć i być unieruchomiony. Wtedy dopiero możemy bardzo precyzyjnie określić, w co chcemy strzelać.
Choć gra posiada system wspomagający celowanie. Podczas biegu z grubsza można wycelować mniej więcej, gdzie chcemy strzelać, a system sam naprowadzi ogień. W tym wypadku ma to sens, bo brak jednej gałki raczej tutaj nie pomaga. Jednak sposób prowadzenia ognia precyzyjnego wymusza na nas częste korzystanie z osłon, przez co gra mocno traci na dynamice, a staje się bardziej statyczna. Innym problemem według mnie jest bardzo wysoki poziom trudności już na poziomie normal. To jeszcze bardziej wymaga ostrożne i statyczne podejście i punktowanie przeciwników, którzy nawet są poza zasięgiem widzenia. To powoduje, że niektóre bronie, jak na przykład strzelby, są mniej użyteczne, bo wymagają walki na krótkim dystansie. Niestety tutaj jawi się jak dla mnie kolejny problem – brak noszenia dwóch rodzajów broni. Jesteśmy skazani na dany typ, jaki wybierzemy do momentu, aż nie znajdziemy odpowiedniej skrzyni, gdzie będzie można daną broń wymienić. Strzelanie w Killzone jest całkiem fajne, choć bardziej się skłaniam ku temu, że lepiej się gra na najłatwiejszym poziomie trudności. Przeciwnicy nie zamieniają się w gąbki, często wymagający trzech pocisków ze strzelby z bliskiej odległości, przy czym magazynek mieści tylko dwie kule, więc w trakcie walki z jednym przeciwnikiem w trakcie trzeba jeszcze przeładowywać. Granie na najłatwiejszym poziomie jest bardziej dynamiczne, można podbiegać do przeciwników, opłaca się strafować i gra się w to bardziej płynnie. Zmiana poziomu na normal pokazuje, że już tak łatwo nie będzie. To mozolne poruszanie się małymi kroczkami naprzód, częste chowanie się za czymkolwiek, a przeciwnicy zdają się mieć kamizelki kuloodporne, bo rzadko kiedy cały magazynek powali jednego Helghasta. Nie sprawdzałem na najwyższym poziomie trudności, ale tam pewnie każdy z Helghastów łyka pociski jak Sasha Grey, już wiecie co. Templar ma też broń dodatkową, mogą to być granaty, miny czy granaty dymne i tutaj wartość granatów odłamkowych jest nie do przecenienia. Nie raz i nie dwa ukrytego za murem Zambrudera wywaliłem granatem w kosmos bez zbędnego narażania się na obrażenia. Szkoda, że Templar naraz może mieć tylko dwa granaty, co ponownie na wyższych poziomach trudności sprawia, że jeden taki granat przeciwnika nie zabije. Misje są całkiem nieźle skonstruowane, mamy jakieś cele, które wymagają od nas zdobycia na przykład ładunku C4, aby wysadzić ścianę, czy działa przeciwlotnicze. W każdej misji mamy specjalne skrzynie. Tutaj znajdziemy apteczkę, wymienimy broń i dobierzemy granaty. Skrzynie są niezwykle ważne, bo nie raz i nie dwa będziemy do nich wracać, aby dobrać amunicję czy apteczki. Są też misje, gdzie będziemy mieli towarzysza. Działa on w sumie autonomicznie, choć można mu wydawać proste rozkazy, aby zajął pozycję, ostrzelał kogoś czy za nami podążał. Ogólnie radzą sobie całkiem nieźle, choć bezsensowny rozkaz ataku klata w klatę na kilku przeciwników wykonują bez zawahania. To powoduje, że od czasu do czasu nasz ziomal padnie jak lump po zmieszaniu lubelskiej z Red Bullem, wtedy możemy użyć strzykawki, aby odnowić jego energię i przywrócić do służby. Nie da się jednak ukryć, że na przykład Rico walący z potężnego karabinu maszynowego staje się terminatorem, który toruje nam drogę nawet przez tabuny wrogów. Twórcy dorzucili też możliwość kierowania pojazdami w okresie określonych momentach. Będzie to czołg i poduszkowiec. Każde z nich jest uzbrojone w rakiety i karabin, także też całkiem nieźle kosimy tutaj przeciwników. Ciekawostką jest jetpack, który dostajemy tylko w jednej misji, a który pozwala nam przelecieć nad urwiskami i co ciekawe posiada całkiem niezły karabin, który ma nieskończoną amunicję. Szkoda, że jetpack jest wykorzystany tylko w tej jednej misji. Obok zabijania Helghastów warto poszukać specjalnych skrzyń, które zawierają pieniądze. Hajs odblokowuje nam kolejną broń, którą możemy wybrać jako karabin startowy. Jednakże mamy tutaj progres liniowy, więc suma hajsu kumuluje się i im więcej go mamy, tym lepszy karabin się odpala, choć przyznam, że wybieranie na początku misji cokolwiek poza pierwszymi dwoma karabinami maszynowymi nie ma trochę sensu. Jeśli misja ma na początku snajperów, a my wybierzemy strzelbę, no to jesteśmy elegancko ugotowani, dlatego pomimo, że odblokowujemy kolejne pukawki, najbezpieczniej jest korzystać z takich najbardziej wszechstronnych. Gra posiada też tryby kooperacyjny, jak i multiplayer, ale niestety nie miałem okazji tego sprawdzić. Niemniej granie na dwie osoby na pewno dodaje sporo do fanu z rozgrywki. Dobrze wypada oprawa, mamy tutaj zaawansowaną fizykę z czasem prześmiesznym ragdolem, ale to nie przeszkadza. Helgaści wyrzuceni w powietrze po eksplozji granatu to coś pięknego. Oprawa trzyma poziom i pokazuje całą moc dopiero na malutkim ekranie. Nie mogę się też doczepić do płynności, bo i tutaj gra działa zadziwiająco sprawnie. Niestety odpalanie tego na emulatorze w 4K trochę pokazuje, że są tam potężne uproszczenia, dlatego lepiej sprawdzić grę na ekranie PSP lub Vity, a na YouTubie oglądać najlepiej w okienku. Killzone Liberation sprawdza się jako strzelanka całkiem nieźle. Owszem, dzisiaj grafika może śmieszyć, ale na PSP nadal gra wygląda ładnie. Widać, że twórcy musieli porządnie się napocić, aby ustawić sterowanie tak, aby to miało ręce i nogi na jednym grzybku. Nie jest jednak idealnie, ale można się przyzwyczaić. Pomimo że gra jest w rzucie izometrycznym, czuć, że to Killzone i to jest najważniejsze. Dla fanów wysokich poziomów trudności może to być też całkiem niezła przeprawa, choć nie ukrywam, zapewne irytująca. Tak czy tak, kieszonkowy Killzone dowiózł i nawet dzisiaj gra się w to całkiem nieźle.
Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite.pl. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz film wygenerowany przez platformę YouTube'a. Zachęcam również do odwiedzenia moich social mediów, grupy NRGeekowcy na Facebooku oraz serwera Discord. Linki w opisie.